I jeszcze dostałem taką informację, że mam wrzucić taki króciutki filmik, gdzie otworzę 6 paczek. 3 paczki będą ikonę, 3 paczki Hero i jeszcze mam 3 paczki Rare, więc razem 9 paczek dzisiaj. Więc oby było ciekawiej. Teraz zaczynam od pierwszej paczki z ikonicznej paczki. Trafiamy Sawicza 84. Ta strona nazywa się ogólnie Futbin, więc wchodźcie na Futbin. Teraz kolejna paczka z ikoną, ikoniczna. No ja chcę tutaj jedną ikonę przynajmniej wydrobić w tej paczce, proszę was. Jest De Gea, czyli zawodnik Manchester United, też bardzo fajnie. Tego, jeśli wpadnie tutaj jakaś bardzo fajna karta, to sprawdzimy ją sobie. W tym mini paku openingu. Tutaj ten odcinek nie będzie trwał dłużej niż 2 minutki. O, jest Rudiger, też bardzo fajnie. Aj, nie chciałem ciebie kliknąć. Chciałem sprawdzić, czy Rudiger ma jakąś fajną wersję specjalną, bo słyszałem o karcie i właśnie o tej karcie słyszałem, że ta karta jest naprawdę bardzo fajna. Teraz wybieram sobie 3 paczki z tego, z Hero. No i miejmy nadzieję, że jakąś kartę specjalną uda nam się trafić. No jest ta Azpilicueta, no ale to nie jest karta specjalna. Cały czas zwykłe karty dominują tutaj. A my nie chcemy tych zwykłych kart. Kto nie chce zwykłej karty? Kto chce, uwaga. Kto chce, żebym trafił zwykłą kartę, daje łapkę w górę, a kto, dobra, inaczej. Kto chce, żebym trafił zwykłe karty, daje łapkę w górę. Kto nie chce, żebym trafił zwykłe karty, daje suba. Dobra? Coś takiego zróbmy. Chyba że już dajecie suba, no to wtedy dajcie też łapkę w górę. Mylimy, czyli im więcej łapek w górę, to również pod tą serią się te 10 łapek prosiłbym. To znaczy, że ta seria wam się bardzo podoba i chcecie jak najwięcej tej serii. Mam nadzieję, że ją chcecie, bo mi się gra po prostu świetnie. Ja się bawię przy tym. Teraz już nie będę wrzucał piosenki, bo ostatnio były dwie piosenki w jednym filmie, więc pioseneczki to już zostawmy sobie. I mamy Driesa Mertensa. Od tego pana to ja z miłą chęcią zobaczę. Jest jeszcze André. Dobra, to zaraz sobie sprawdzimy Bale'a, André, Bale'a i André. Zobaczymy, czy mają jakieś fajne wersje. Dries Mertens nie masz specjalnej wersji. O, tego się nie spodziewałem. I André? André ma wersję z Ligi Mistrzów. Ej, ta wersja André naprawdę jest bardzo ładna. Bardzo fajna. I teraz ostatnia paczka. No to będzie około dwóch, ponad, no coś około 3 minut. Ta paczka. I tutaj jest Felipe. Ben Yedder. O, tego pana też sobie z miłą chęcią sprawdzę. On ma tą właśnie wersję. Tego Ben Yeddera będziemy szukali w paczkach. No bo jak go trafimy, to uwaga, sprawdzimy sobie jego wartość w najlepszym momencie. No w najlepszym momencie ta wartość jest w tym momencie. No to wtedy uwaga, Zrobimy dwa odcinki pod rząd. Ale ja się z wami żegnam. Elo, papa. Ej, jeszcze taka jedna rzecz, to że wchodźcie na Futbin i róbcie sobie też takie rzeczy i mówcie, jak wam to wyszło. Papa. Pa.